Witam Was w pasiece na Bradzie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonuję u siebie późnoletnie pakiety pszczół. No jest w tej chwili końcówka lipca, więc taki ostatni gwizdek, jeśli chodzi tu o mój teren, na to, żeby zrobić pakiety i mieć nadzieję, że rozwiną się do zimy. Jeżeli by się okazało, że pogoda bądź mniej plenne matki nie pozwolą na to, żeby taki pakiet się rozwinął <clears throat> do samodzielnego zimowania, no to też nie ma problemu, bo możemy pakiety łączyć z sobą, czy pakiety już wtedy będą to małe rodzinki. Możemy łączyć je ze sobą, łączyć z innymi rodzinami w ramach wzmocnienia, łączyć z innymi rodzinami w celu wymiany matki. No, wykorzystania tak utworzonych rodzinek w pasiece jest mnóstwo. Każdy znajdzie dla siebie taką metodę, czy takie wykorzystanie tych pakietów, jakie uzna za optymalne. Ja od razu przepraszam za dźwięk, mianowicie za mną trwają budowy domków jednorodzinnych, więc te warkoty maszyn będą nam niestety towarzyszyły. Ja pakiety u siebie tworzę w skrzynkach pakietowych, które kupuję. Nie bawię się w montaż samemu, czyli do takiej skrzyneczki wrzucę około 2 kg pszczół. Od razu zważę to na miejscu w pasiece, żeby mieć te pakiety w miarę wyrównanej sile. Tak zsypane z kilku rodzin pszczoły trafią do piwnicy, w ciemne, chłodne pomieszczenie na mniej więcej 4 godziny. Po 4 godzinach dam im do skrzynki, zawieszę klateczkę z matką unasienioną i dostaną słoik pokarmu. Tak spędzą sobie dobę i po dobie trafią do ula, której cały ten pakiet zostanie osadzony. A w jaki sposób to będę osadzał, jak to się będzie odbywało, pokażę Wam także na tym filmie. Po osadzeniu, po rozpoczęciu czerwienia przez matkę, w zasadzie będzie można dbać o ten pakiet, jak o każdy inny odkład, jak o każdą inną rodzinę, którą mamy w pasiece.
Natomiast tu zwracam uwagę na to, że dzięki temu, że bierzemy same pszczoły, możemy je od razu odymić. Ja odymiam jedną pastylką apiwarolu. Dzięki temu mamy ten pakiet przeleczony. Varroa destruktor jest w dużej mierze zlikwidowany z takiego pakietu. I myślę, że do końca roku nie będzie już wymagał jakiegoś intensywnego leczenia. Ewentualnie zostanie sprawdzony za pomocą cukru pudru, czyli czy jest waroza, czy jaki jest stopień porażenia przez Varroa destruktor w tej nowo utworzonej rodzince, ale to już tak jesienią, bliżej zimowni. Robienie pakietów o tej porze roku jest w moim przekonaniu, w warunkach mojej pasieki, doskonałą metodą na zagospodarowanie zbędnych pszczół z rodzin produkcyjnych. W tej chwili urywa się powoli pożytek, pszczoły wiszą brodami przed wylotkami, są po prostu bezrobotne. Tu osadzając ten pakiet, jeszcze osadzając go na węzie, wykorzystamy tą pszczołę do odrobienia węzy, do zaczerwienia, do zbudowania bądź nowych rodzinek, bądź do zbudowania rodzinek, którymi zasilimy inne rodziny w pasiece. To jest tyle tytułem wstępu. Teraz zsypię do skrzynki pszczoły, zważę, no i zawiozę, zaniosę do swojej piwnicy na najbliższe 4 godziny. Robienie tych pakietów można by było podłączyć jednocześnie z miodobraniem, żeby nie otwierać dwa razy ula. I chciałem tak robić, takie były moje plany. Natomiast okazało się, że pszczoły bardzo słabo przy obecnej pogodzie, tak powiem, pracują nad miodem. Miód ma cały czas zbyt wysoki poziom wody, zbyt dużo procent jest wody. W związku z tym jeszcze te nadstawki w rodzinach, no myślę, że przetrzymam około tygodnia, maksimum 10 dni. No, ponieważ nie chcę czekać tak długo z pakietami, ponieważ chcę, żeby te pakiety już zaczęły pracować, żeby matki były zabrane z ulików weselnych i czerwiły w pakietach, no więc rozbiłem to na dwie części. Czyli dzisiaj robię pakiety, a za mniej więcej tydzień, trochę może dłużej, jeszcze raz będę musiał te ule otwierać i robić już wtedy typowe miodobranie. Ponieważ no, jeżeli oglądaliście wcześniejsze filmy, W moim wykonaniu, no to wiecie, że ja matki zaizolowałem. Akurat z rodzin, z których dzisiaj będę brał pszczoły, są zaizolowane na izolatorze jednoramkowym, w stawce, więc muszę uważać, żeby nie zabrać zbyt dużo pszczół z rodziny. I ja zrobiłem takie założenie, że będę brał tylko i wyłącznie pszczoły z jednej nadstawki, z jednego półkorpusu. No chyba że będzie wyjątkowo silna rodzina, wtedy z dwóch półkorpusów. Natomiast nie może zostać mniej pszczół jak na gęsto, na minimum półtora korpusów. Natomiast najlepiej jak na dwa pełne korpusy. Po prostu nie można przedobrzyć. Trzeba zostawić na tyle pszczół w rodzinie, żeby po pierwsze miał kto dalej odparowywać ten miód, a dwa, no żeby była pszczoła do tego, żeby zaopiekowała się czerwiem, żeby odbudowała plastry z węzą, ponieważ te rodziny, niektóre z tych rodzin będą przenoszone na samą węzę. Więc po prostu musi być odpowiednia siła rodzin, no żeby do zimy doszły w dobrej kondycji. Teraz kontrolnie Kontrolnie zważę sobie, ile z tego ula wziąłem pszczół, żeby mieć jakąś tam orientację. I powtórzę tą całą operację przy kolejnych rodzinach, dorzucając no tyle pszczół, żeby uzyskać te 2 kg. Dobra, zakończyłem odbieranie pszczół od rodzin produkcyjnych. No, z trzech rodzin summa summarum odebrałem 2,5 kg pszczół. Jest to, po zrzuceniu jest to mniej więcej no, 1/3 skrzynki pakietowej. Teraz pszczoły trafią do ciemnego pomieszczenia, do piwnicy, a my mamy chwilę czasu, zanim będziemy musieli dać do nich matkę w klateczce. Minęły 4 godziny od czasu, jak zsypaliśmy pszczoły do tej naszej skrzynki pakietowej, a więc nadszedł czas, żeby dać pszczołom matkę unasienioną w klateczce, ale w klateczce jeszcze zabezpieczonej. Damy im czas, niech się zintegrują, niech stworzą jakieś takie podwaliny pod nową rodzinę. Czyli co? No bez wielkiej filozofii. Musimy wstrząsnąć pszczoły, włożyć tą klateczkę. Tutaj dałem kawałek beleczki, żeby ją zabezpieczyć przed wpadnięciem. Natomiast dodatkowy element, no, integrujący pszczoły, taką rodzinkę pszczelą, to poddanie syropu, poddanie pokarmu, tak żeby pszczoły mogły go sobie nawzajem przekazywać. I to jest tyle na dzisiaj. Rodzina trafia z powrotem do, znaczy przyszła rodzina trafia z powrotem do piwnicy na mniej więcej dobę, czyli jutro po południu, jutro wieczorem zostanie dopiero osadzona w ulu i odbezpieczona klateczka, tak żeby pszczoły mogły już matkę wypuścić, no i powoli zacząć działać, zacząć pracować jak każda normalna rodzinka. Kończę na tym, ponieważ no, komary zjadają mnie żywcem. Do zobaczenia za mniej więcej 24 godziny.
Wiecie, minęła doba od czasu, jak daliśmy pszczoły do skrzynki pakietowej, więc teraz przyszedł czas, żeby zainstalować je już w docelowym ulu. Pszczoły pobrały mniej więcej 1/3 słoika syropu, czyli tak zgodnie z przewidywaniami. No pierwsze co to musimy wyciągnąć ze skrzynki matkę z klateczką. Kontrola, matka żyje, chodzi, ma się całkiem nieźle. I teraz cała procedura instalacji pakietu sprowadza się do tego, że skrzynkę pakietową wkładamy do korpusu. No ja to akurat wykorzystuję pół korpusy. Raz, że no takich mam więcej gdzieś tam w magazynku, a dwa, że no lepiej widać, co się robi. Natomiast normalnie może być tu pełny korpus, w który wkładamy tą skrzynkę. Dokładamy kolejny i uzupełniamy wolne miejsce ramkami węzy. I teraz tak, ponieważ ten pakiet jest stosunkowo silnym pakietem, to jest 2,5 kg pszczół, więc gdybyśmy zostawili te pszczoły tylko na 4 ramkach węzy, gdyby wyszły z tej skrzynki i obsiadły tą węzę, to po prostu węza by nam mogła się oberwać, powykrzywiać, popłynąć przy większej temperaturze. Dlatego też ja w tym przypadku daję kolejne dwa półkorpusy, no bo z których tworzę jeden cały korpus, które są wypełnione węzą. Czyli na dole mam 4 ramki węzy, na górze mam 4 ramki węzy i oddzielam ją od reszty tu przestrzeni, od reszty tego miejsca w korpusie po prostu zatworem. I w tej chwili między ramki, lekko rozsunięte, wkładam klateczkę z matką.
Tak, żeby sobie luźno, luźno wisiała. Ach, popełniłbym ten sam błąd. Oczywiście klateczka jest już teraz odbezpieczana. Czyli teraz chodzi nam o to, żeby pszczoły, które wyjdą ze skrzynki tej pakietowej, same wyzwoliły, wypuściły matkę z klateczki. Te dwie ramki węzy są na razie zbędne. Wziąłem za dużo z magazynku. Czyli mamy 4 ramki węzy na dole plus skrzynka pakietowa z pszczołami. Na górze znowu 4 ramki węzy ograniczone zatworem. Teraz możemy sobie spokojnie otworzyć tą skrzynkę. Na górę powałka. Przy czym, ponieważ tu wylot powałki jest w takim nieszczęśliwym miejscu, pszczoły by miały kiepski dostęp do pokarmu, to damy ją odwrotnie, tak żeby pszczoły wygodnie miały dostęp do syropu. I pszczoły dostają teraz około 5 litrów syropu 3 do 2 podanych w wiaderku. No chodzi o to, żeby po pierwsze jak najszybciej uzupełniły sobie swoje zapasy, a dwa, że no obfity dopływ pokarmu jest czynnikiem działającym stymulująco na odbudowę węzy. Założenie jest takie, że ten pakiet ma do zimy odbudować sobie węzę na gniazdo. No matka powinna zaczerwić i rozbudować tę rodzinkę tak, żeby spokojnie sama przezimowała. Jest w tej chwili 21 lipiec, więc jest jeszcze sporo czasu na to, żeby No, żeby te pszczoły rozhulać, żeby matka ładnie to czerwiła. Przy czym tu jedna uwaga, matka, która została tam poddana, to jest matka unasieniona, ale już rozczerwiona. Ona miała do dyspozycji kilka ramek Mini Plusa, które mogła sobie zaczerwiać do woli. To nie jest matka, która dopiero co zaczęła składać jajka i my ją już zabieramy i próbujemy wkładać do rodziny. No teraz na ten zestaw musimy to osłonić jakimś korpusem, żeby nie doprowadzić do rabunków tu w pasiece. Poza tym no, wiaderko jest uniesione, więc pszczoły na pewno będą chodziły po tej powałce. Więc na to pójdzie druga powałka i daszek. I do tak zestawionej rodziny, do tak zmontowanego ula w zasadzie przez najbliższe 3 dni nie będę w ogóle zaglądał. Po 3 dniach zobaczę, czy matka jest już, znaczy no matka na pewno będzie wypuszczona z klateczki, natomiast zerknę, czy zaczęła czerwić. Jeżeli będzie czerw, jeżeli będą jajka, jeżeli będą odbudowywały ładnie węzę, wtedy delikatnie, bez jakiegoś stresowania pszczół, ramki, które są na górze, przeniosę na dół, czyli ułożę tą rodzinę jak gdyby jeszcze raz, tak żeby była na jednym korpusie, dopełnię węzą i miała do dyspozycji 10 ramek węzy. Wiaderko pokarmu, te niecałe 5 litrów pokarmu 3 do 2, czyli 3 części cukru, 2 części wagowe wody, jest na start. Po pobraniu, po złożeniu tego w komórkach będzie tej rodzinie poddawany syrop cukrowy, no rzadszy, 1 do 1 albo jeszcze rzadszy, tak aby maksymalnie odbudowywały węzę. Natomiast po odbudowaniu węzy będą stymulowane ciastem. To jest tyle, jeśli chodzi o tworzenie późnoletnich, no późnolipcowych pakietów. Myślę, że za jakiś czas, za miesiąc może, w jednym z filmów pokażę Wam, jak takie pakiety się rozwijają, do jakiej siły dochodzą. No, miejsca tutaj troszkę jeszcze na tym stojaku pakietowym jest, więc myślę, że jeszcze ładne kilka pakietów zostanie przeze mnie w najbliższych dniach zrobione. Dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam oczywiście do kolejnych.